Tinder Gold. Czy się opłaca, czy nie? Czy warto wydawać nasze skromne pieniądze, żeby zaoszczędzić trochę czasu? Albo warto scrollować przez godziny i może coś tam się znajdzie? Dzisiejszy odcinek będzie o Tinder Gold, o cenach, o korzyściach i o tym, jak zoptymalizować nasz profil, aby dostawać na jak najwięcej meczy. A przy okazji jakieś 3 tipy na koniec dla najdłużej oglądających obserwatorów. Dzień dobry wszystkim, z tej strony Wujek Max. Jestem tutaj dla Was, ponieważ sprawdziłem Tinder Gold przez miesiąc. Tak, wydałem te 15 baksów, żeby podzielić się z Wami moimi wnioskami, czy się opłaca go kupować. Ten odcinek został zainspirowany poprzez moich followersów na TikToku, więc jeżeli tam jesteście, to dzięki Wam za głosowanie. A jeżeli nie, to zapraszam też na TikToka i Instagrama. Lecimy z contentem! Więc żyjemy w czasach, w których randkowanie takie normalne już przestało być takie normalne i większość ludzi, szczególnie przez korona, wakacje, koronawirusa, większość ludzi zostało pozostawionych samymi sobie. Czy na przykład ktoś zerwał, bo w koronie nie wytrzymał z chłopakiem czy z dziewczyną. I coraz więcej tych osób jest na Tinderze czy różnych innych aplikacjach randkowych. Dzisiejsze czasy również pozwalają na to, żeby korzystać z takich aplikacji i nie jest już to takie nienormalne. Poznałem kogoś na Tinderze, jeżeli mówicie, gdzie się poznaliście? Nie jest już takie, okej, tylko jest to coś normalnego. Pozwoliłem sobie korzystać w ostatnim czasie z 3 aplikacji randkowych. Pierwszą oczywiście jest Tinder, o którym zaraz. Drugą jest Bumble, która jest bardzo ciekawa i ma bardzo ciekawą opcję, ale o tym w innych odcinkach. I trzecią jest Badoo, która jest bardzo popularna i ma bardzo dużo nowych opcji, z których też można korzystać, ale o tym na sam koniec dzisiejszego odcinka. A teraz lecimy do treści i dlaczego warto zapłacić za Tinder Gold. Najpierw zacznijmy od cen. Ile kosztuje Tinder Gold czy Tinder tam Premium Plus? Jeżeli chodzi o miesięczną kwotę, którą trzeba zapłacić za dostęp do takiego serwisu, jest 10 baksów, 10 dolarów na miesiąc za Tinder Plus, a za Tinder Gold 15. Więc oczywiście jest to troszkę więcej. Pytanie, czy w ogóle po co, nie? Na przykład z Tinder Plusem wiem, że dostajecie tam jednego czy dwa więcej super lajki, o nich zaraz, oraz nieograniczoną ilość polubień. Jeżeli chodzi o Tinder Gold, ta lista jest dużo, dużo dłuższa. A więc zacznijmy od tych super lajków. Więc Tinder Gold mamy 5 super lajków, gdzie normalnie za darmo mamy ich 1. Czym jest super like? Super like jest to like, czy tam swipe w prawo, której dajemy osobie, na którą szczególnie chcielibyśmy zwrócić uwagę. Ta osoba podczas swipe'owania czy włączenia aplikacji od razu dostaje powiadomienie, że hej, ta osoba cię polubiła i ma tylko jedną okazję, żeby was polubić i zmaczować od razu, czy nie. Więc 5 versus 1, całkiem nieźle, nie? Drugą opcją jest oczywiście nieograniczona ilość polubień, którą też mamy w Tinder Plus. Trzecią opcją, bardzo ciekawą, jest Boost. Boost to jest coś takiego, że powiedzmy, że wszystkie osoby, które są na Tinderze, są w jakiejś tam kolejce. Powiedzmy, że ty jesteś tutaj, a osoba, którą chcesz tam zmaczować, jest tutaj. I Ten boost daje ciebie przed wszystkimi innymi. Jest bardzo łatwo w tym momencie pokazać się wszystkim od razu, a nie czekać na to, aż to nastąpi. Nie wiadomo, ile czasami trzeba czekać. Gdzie oczywiście w darmowej wersji jest tego okrągłe zero. Czwartą rzeczą, jaka jest całkiem przydatna, to jest możliwość pisania do całego świata. Czyli na przykład, jeżeli jedziecie na wakacje do Majorki, to jesteście w stanie już tam teoretycznie być, zrobić swoją lokalizację i łapać mecze właśnie tam. W tym momencie, kiedy już przyjedziecie na te swoje wakacje, możecie być od razu już umówieni z tymi osobami, więc jest dużo łatwiej i nie trzeba znów czekać, dogadywać się przez wieki, bo to już jest załatwione. Tinder udostępnił tą możliwość za darmo również osobom, które nie mają tego Tinder Gold na czasy koronawirusa. Taki fun fact. Kolejna opcja, którą uważam, że jest najbardziej wartościowa, to jest widzisz, kto Cię polubił. W momencie, w którym nie macie czasu na scrollowanie, jesteście skoncentrowani na tym, żeby mieć mecze, a nie żeby patrzeć na jakieś randomowe osoby, to jest opcja dla Was. W momencie, w którym nasz profil jest udostępniany innym, po jakimś czasie osoby lajkują nas i mamy osobną zakładkę do tego, ktoś Cię polubił. I w tym momencie, jeżeli też osoby to polubicie, to od razu macie mecze, więc to jest fajna opcja. Jeżeli nie macie czasu, 3, czasami 4 godziny dziennie można nad tym spędzać, jeżeli się zahipnotyzujecie. Po prostu nie robicie tego w ogóle. Wchodzicie na profil tylko wtedy, kiedy macie mecze i od razu zagadujecie. Skoncentrujecie się wtedy na rozmowach, a nie na samym scrollowaniu. Kolejną opcją jest kontroluj, kogo widzisz, więc opcja defaultowa, domyślna jest taka, że po prostu są jakieś takie osoby Wam przedstawiane, które są najbardziej odpowiednie dla Was. Drugą rzeczą jest pokazywanie osób, które były ostatnio aktywne. Co jest ciekawe, jeżeli na przykład widzicie, że osoba była ostatnio aktywna, to znaczy, że znowu wejdzie na tą aplikację i jest większe prawdopodobieństwo, że Wam odpisze, albo przynajmniej, że zobaczy Waszą wiadomość. Kolejna ciekawa opcja jest dla osób, które dbają o swoją prywatność, czyli kontroluj widoczność swojego profilu. O co chodzi? Chodzi o to, że jeżeli zaznaczycie tą opcję, to tylko osoby, które Wy polubicie, Was widzą. Więc jeżeli nie chcecie, żeby zobaczyła Was wasza rodzina, wasza ex, cokolwiek, cokolwiek, to jest to opcja dla Was, więc rzeczywiście jesteście w stanie być na Tinderze i dbać o swoją prywatność. I tylko osoby, które Wy zalajkujecie, będą Was widzieć. Jeżeli jak dotąd podoba Wam się ten odcinek, to dajcie lajka, a my lecimy do kolejnego punktu. Kolejne opcje to są ukryj swój wiek oraz odległość. Dla mnie totalnie nieistotne opcje, natomiast jeżeli Was to interesuje, to też to jest. Jedną z najważniejszych rzeczy, dla których ludzie kupują Tinder Gold czy Tinder Plus, to jest cofanie. O co chodzi? Jeżeli scrollujemy sobie w lewo, wszystkich dislajkujemy, ale akurat pojawiła się miłość naszego życia i też zrobiliśmy ją w lewo i nigdy już więcej nie spotkamy, to w tym momencie jesteśmy w stanie wrócić, ewentualnie popatrzeć, zalajkować i możecie żyć długo i szczęśliwie. I ostatnia, trywialna opcja, o której chciałem porozmawiać, lecz bardzo ważna, to są po prostu Reklamy! Nie macie reklam ani na Tinder Plusie, ani na Tinder Goldzie, więc jesteście rzeczywiście w stanie sfokusować się na tym, aby łapać mecze i rozmawiać z innymi, a nie na jakichś głupich reklamach, które zabierają wam czas i waszą pamięć z telefonu. I teraz przechodzimy do wniosków, które najbardziej opcje się opłacają. Według mnie kontroluj widoczność swojego profilu, możliwość pisania z osobami za granicą, 5 super lajków oraz widoczność tego, kto was polubił. Więc te opcje są moim zdaniem najbardziej optymalne i oszczędzają nam czas. Oczywiście musimy za nie zapłacić, natomiast jeżeli wasz czas jest bardzo istotny i nie macie ochoty spędzać na tej aplikacji tak dużo czasu, to jest to dla was. I teraz dla najdłużej oglądających 3 tipy do Tindera. Okej, 3 tipy. Pierwszym to jest nie czytaj opisów i nie oglądaj Instagrama od osób, które ci się podobają. Tracisz czas, bo nie wiesz i tak, czy to będzie mecz, chyba że po prostu jesteś stalkerem i nie masz co robić z czasem. Drugim tipem jest nie łącz ego z ilością polubień czy tam meczy, które masz. Po prostu skoncentruj się na tym, żeby prowadzić jakieś fajne, śmieszne, ciekawe rozmowy, a nie na tym, ile masz meczy, czy po prostu akurat ta osoba cię polubiła, czy są osoby, które w ogóle nie mają meczy nawet, więc w tym momencie zalecam po prostu usunięcie tej aplikacji i szukanie przyszłego partnera, partnerki w innych miejscach. I trzecim tipem jest korzystaj z innych aplikacji i z tych opcji, które one tobie dają właśnie na Tinderze. W jaki sposób? Będziemy o tym mówić w kolejnych odcinkach, ale powiem wam, że na przykład aplikacja Bumble czy Badoo daje nam dużo opcji zadawania ciekawych, wartościowych pytań, które możemy wykorzystać właśnie na Tinderze, żeby mieć fajnego openera dla rozmowy z facetem, z kobietą. Mam nadzieję, że te informacje były dla Was wartościowe. Ja jestem Max. Dziękuję Wam, że oglądaliście do końca. Trzymajcie się, zasubskrybujcie po kolejne odcinki i widzimy się na Instagramie i na TikToku. Cześć!